Gdy cię nie widzę, nie wzdycham, nie płaczę, nie tracę zmysłów, kiedy cię zobaczę. Aktorstwo. Dla wielu zawód marzeń z dzieciństwa. Mój bohater o tym zawodzie nie marzył, ale dziś go wykonuje z jakże ogromną pasją, o czym przekonajcie się Państwo sami. Scena pierwsza, ujęcie pierwsze.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Maciek Półtorak, jestem aktorem i postaram się opowiedzieć o tym, czym naprawdę jest ten zawód. Aktorem zostałem ze splotu wielu przypadków. Oczywiście ma wpływ na to ogromny, że kończyłem szkołę średnią i wcześniej podstawową muzyczną w Krakowie. I cała moja rodzina jest związana z muzyką. Mój tata jest skrzypkiem, moja siostra jest skrzypaczką, moja mama co prawda ukończyła psychologię na U J, ale całe życie pracowała jako nauczycielka fortepianu. Nie dostałem się na Akademię Muzyczną do klasy perkusji, bo grałem na perkusji. Po prostu przyjechali lepsi. I e, przez splot niezwykłych przypadków, i w to jest właśnie wpisana też e, podróż żaglowcem po Bałtyku w listopadzie, zamiast słonecznej Sycylii, gdzie z przyjacielem uciekałem przed wojskiem, do tego nie doszło. Miłość gdzieś młodzieńcza. Po powrocie z przygody życia dowiedziałem się od przyjaciela, który, z którym przechodziłem wtedy kryzys, że jest przesłuchanie w Teatrze Starym. I tam poznałem chłopaków mniej więcej w moim wieku, którzy poważnie o tym myślą, żeby dostać się do szkoły teatralnej. Poszedłem tą drogą, dostałem się nie za pierwszym razem, bo za drugim. No i tak się zaczęło i to faktycznie odnalazłem swoje miejsce w życiu. Wspomnienia ze szkoły teatralnej są przepiękne, gdyż to jest takie uczucie, jak się dostaje do szkoły, że jest się wybrańcem i, i człowiek jest przepełniony szczęściem, euforią i to jest takie uczucie, jakby się chwyciło po prostu bóstwo za nogi. No potem zaczyna się rzeczywistość, bo to jest bardzo trudny zawód, bardzo okrutny, no ale przepiękny i też o to chodzi. Ja przyznam, że najlepiej czuję się w takich <laughs> ciężkich, trudnych, psychologicznych rolach, gdzie ogromną mm, przyjemnością jest wchodzenie w psychikę postaci, którą chcemy oddać na scenie. I to za każdym razem jest inne, ale to jest taka tajemnica, którą aktorzy na pewno świetnie znają, że trzeba jak najbardziej Naprawdę ryzykując zbliżyć się do tej postaci, poczuć ją, na tyle oczywiście y, korzystając ze swoich narzędzi, żeby, żeby to było czytelne na scenie, żeby widz miał możliwość odbioru tego, co ta postać chce przekazać i powiedzieć. Ale trzeba się zbliżyć do tej niebezpiecznej granicy, ale jej nie przekroczyć, bo po prostu później to zostaje w nas. Szanowni Państwo, to pytanie pewnie nie wejdzie do materiału. Zostałem zapytany, czy mam jakieś rytuały przed wyjściem na scenę. Pewnie tak, ale nie mam jakichś takich określonych, że za każdym razem, o, o, nie wiem, tańczę w kulisach bądź skupiam się. To też jest faktycznie indywidualnie do każdej postaci, do każdej sztuki inaczej. To jest moment skupienia i w zależności od tego, jaką postać gramy oczywiście, niektóre wymagają więcej czasu, ale nie mam czegoś takiego, jak, jak, jak słyszałem opowieści od kolegów z branży, na przykład, że ktoś skupia się i gra królika na przykład w Alicji w Krainie Czarów, gdzie ma wielką głowę tego królika i zawsze mówi, nie mówcie do mnie, jestem teraz, się skupiam i super, bo każdy ma swoją drogę. No ale można się tak skupić, że później wyjść na scenę bez tej głowy. To takie są ciekawostki branżowe, ale nie mam jakiegoś określonego rytuału. Gdzie mnie można zobaczyć? Przede wszystkim w Teatrze Mickiewicza w Częstochowie. Aktualnie pracujemy nad spektaklem Grupa Krwi w, w reżyserii Agaty Biziuk. Jestem związany od kilkunastu lat z Piwnicą pod Baranami w Krakowską, gdzie można powiedzieć, że to jest kabaret, ale życzę sobie takich kabaretów. To jest kabaret literacki, gdzie ogromnym, znaczy podstawowym sensem tego to jest słowo, tekst, poezja, a do tego e, muzyka, i do tego no, cała aura Piwnicy pod Baranami, która jest niezwykła, także na pewno to jest kawał mnie, chociaż w innym wydaniu, bo to jest jednak estrada, można powiedzieć. I y, od sześciu lat właśnie świętowaliśmy sześciolecie powstania y, grupy Impro K R K, gdzie jest to teatr, teatr, no teatr y, improwizacyjny, gdzie z grupą przyjaciół y, stworzyliśmy y, grupę tylko po to, żeby nauczyć się improwizacji współczesnej. I tak to wyszło, że spróbowaliśmy na koniec warsztatów, które dla siebie zrobiliśmy, zorganizowaliśmy, zagrać spektakl. To się spodobało. Nasi znajomi, którzy przyszli na spektakl, powiedzieli, kurczę, musicie to robić. Jako dziecko, jako nastolatek nie miałem te, tego przekonania, że chcę być aktorem. To jest zlepek mojego życia. Ostatecznie tak się stało, że, że, że zostałem aktorem. Odnalazłem się na scenie. Mówię tutaj o swoich wewnętrznych przeżyciach. Czuję, że to jest moje miejsce. Więc jeżeli powołanie w taki sposób się rozgrywa, to tak, jest to powołanie. To ten zawód znalazł mnie, a nie na odwrót.